Igrzyska Wiedzy w Zespole Szkół nr 1 w Brodnicy to turniej, w którym biorą udział wszystkie gimnazja powiatu brodnickiego. Uczniowie rywalizują, rozwiązując zadania z teorii i praktyki.
Z części biologicznej mamy różnego rodzaju zioła, które uczniowie będą musieli rozpoznać. No i będzie ich do rozpoznania 7. Następnie później będzie zadanie rozpoznania preparatów, tkanek zwierzęcych. No i ostatnie zadanie będzie należało do chemii i będą mieli za zadanie rozpoznać odczyn, czyli czy zasadowe, kwaśne, czy obojętne.
Nie wszystkie zadania okazały się łatwe. Wiele czasu i umiejętności potrzeba było do składania klocków.
Mamy złożyć model motocykla, znaczy motoroweru tak dokładnie. Mamy jeszcze, tu była pan, o, dokładnie, model motoroweru, jaką przekładnię ma zbudowaną, jakie zastosowana została. Jaki mamy przedstawić schemat elektryczny całego motoroweru. No mam nadzieję, że jesteśmy na prowadzeniu. No, składanie, czas i szukanie tych wszystkich części jest najtrudniejsze, bo ich jest naprawdę masa. Masz?
Konkurs odbywa się na miesiąc przed egzaminem gimnazjalnym, czyli mają uczniowie jedyną i niepowtarzalną okazję, żeby powtórzyć jeszcze sobie wiadomości. Prezentują się też publicznie tutaj, przedstawiają wyniki swoich działań i swojej pracy. Ten konkurs jest taką, nie tylko sprawdza wiedzę, ale też jest zabawą taką dla uczniów i myślę, że wyjdą z tej szkoły po tym konkursie z takimi miłymi wspomnieniami.
Drugie Igrzyska Wiedzy zwyciężyło Gimnazjum w Zbicznie. Drugie miejsce zajęły Gimnazjum nr 1 i Gimnazjum nr 2 w Brodnicy, trzecie Gimnazjum w Pokrzydowie.